I zobaczmy, drogie bliźnięta, co dla Was na czas od dwudziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego grudnia. Kolejne afirmacje bliżej nowego roku, a więc zajrzyjcie koniecznie. A tymczasem zobaczmy, co w tym czasie dla Was. dwudziesty pierwszy trzydziestego pierwszego grudnia i bliźnięta, a więc osoby urodzone od dwudziestego pierwszego maja do dwudziestego pierwszego czerwca. A więc pokazały Wam się latające świnki. Wszechświat mówi tak, śmiech i pokonywanie przeciwności. Afirmacja dla Was: wszystkie rzeczy stają się możliwe dzięki łasce. Drogi bliźniaku, uwierz, że niemożliwe może stać się możliwe. Zaufaj mocy duchowej łaski. Nawet najbardziej przekonujące ograniczenia nie mogą równać się mocy ducha. Czy wyzwanie, jakie sobie rzuciłeś, jest wystarczające? Jesteś zdolny do czegoś więcej, niż zdajesz sobie sprawę. Więc rozważ dostosowanie swoich marzeń i wizji do swojego potencjału. Nigdy nie rezygnuj z optymizmu, ponieważ jest on częścią tego, w jaki sposób czerpiesz energię duchową, błogosławieństwo i łaskę. Ufaj, że wszystko ułoży się piękniej, niż możesz sobie obecnie wyobrazić. W odpowiedzi na Twoje pytanie Wszechświat mówi tak. A więc piękna afirmacja dla Was, drogie bliźnięta. Powiedzcie sobie tak na to, co jest optymistyczne, na to, co ma do Was przyjść w tej okazałej dla Was formie, na którą czekacie. Afirmujcie tylko w tą stronę, pamiętajcie i wznoście się, rozwijajcie ponad przeciętną. Zerknijcie sobie, jeżeli macie oczywiście czas i ochotę, do horoskopu zodiakalnego tym razem, co dwa tygodnie horoskop zodiakalny, co drugi tydzień horoskop wyboru, a więc tym razem horoskop dedykowany Waszym znakom zodiaku. Zerknijcie, zobaczcie i zostawcie komentarz, łapkę, a jeżeli jesteście nowi tutaj na kanale i podoba Wam się, czujecie się dobrze, to po prostu przyłączcie się za pomocą subskrypcji. Fajnie, że jesteście. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!